Chodź, bo zapomniałeś płacić za zakupy swoje. Wykładaj pani teraz ładnie. Piotruś, ładnie wykładaj, proszę, pokaż pani, co kupujesz. No. Piotr!
Poproszę.
Daj! Piotr, daj. Dawaj. Dajesz pani teczki, proszę. Bardzo ładnie, Piotruś. Dawaj dalej. Piotruś, daj. Proszę, daj. No ale Piotr, nie zapominaj się, hej. Robisz zakupy, proszę. Piotrek, dalej. Daj pani. No, daj następne rzeczy. Proszę, kapcie, daj. Piotrek, bardziej to ja liczę z panią jak ty. Proszę. Dawaj pani, już. Brawo, Piotruś, może dokończymy już. Kochani, już jesteśmy po zakupach. Bardzo zadowoleni, bo udało się kupić całą wyprawkę, co jest dla mnie szokiem, bo Piotrek długo w sklepie nie wytrzymuje. Zresztą ja się staram robić tak, żeby on w ogóle do sklepów nie chodził i nam przysyłają do domu. Ale to była sytuacja wyjątkowa, bo jutro mamy już 3 wrzesień, więc musieliśmy mieć na szybko tą wyprawkę. I tak, wyprawka jest. Pokażę ją. Jest cała wyprawka. Tutaj muszę z całego serca podziękować kierownicy sklepu Pepco w Józefosawiu. Pani jest naprawdę sercem do mojego Piotrusia, już go nieraz widziała i zawsze z taką empatią, taką sympatią do nas wychodziła i tym razem tak samo też było. Całej załodze zresztą Pepco też dziękuję za miłe przyjęcie jego i serdecznie Was pozdrawiam. Was też, kochani, zapraszam do lajkowania, do subskrypcji jego kanału. A my co? Wracamy do domu i nauka samodzielności trwa dalej. Kochani, zanim Wam pokażę, jak sobie radzę z trudnymi zachowaniami Piotrusia, właśnie typu mazanie po oknach, chciałabym Was zapytać, czy znacie to z autopsji? Tam czeka tosty, to znaczy czekają tosty, żebym w końcu coś zjadła. Od rana nic jeszcze nie jadłam. Kuchnia czeka do posprzątania. No nie, tego już Wam nie pokażę, tylko tak szybko. A tutaj czeka do opisania cała wyprawka. Jak sobie z tym radzicie? Jak ogarniacie wszystko? Powiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa, czy ja jestem taka matka od wszystkiego, czy wy macie tak samo. Jestem bardzo tego ciekawa. Czekam na wasze wiadomości. A tymczasem zabieram się najpierw za opisywanie, później za jedzenie i jadę po Piotrusia.